Mój chłopak publicznie mnie upokorzył na TikToku, nazywając mnie najbrzydszą dziewczyną, z jaką kiedykolwiek był, po czym ze mną zerwał, więc zniknęłam bez słowa. Dziś rano po zignorowaniu 37 nieodebranych połączeń otworzyłam drzwi i znalazłam go szlochającego na kolanach. Ja i Darek byliśmy razem przez prawie 3 lata. Poznałam go, gdy miałam 21 lat. Był tym facetem, który wiedział, jak naprawić młynek do odpadów, kiedy się zaciął. Pierwsza zielona flaga, jak wtedy myślałam. Wymieniliśmy się Instagramami, zaczęliśmy pisać, a reszta jakoś sama się potoczyła. Ostatnie 3 lata były w większości dobre. Mieliśmy swój rytm, wiesz, dokumenty na Netflixie w czwartki, kolacja u jego mamy co drugą niedzielę, wyjazdy na biwak z jego przyjaciółmi latem. Zawsze pamiętał o moich urodzinach i faktycznie słuchał, kiedy opowiadałam o swoim dniu. W dzisiejszych czasach to praktycznie zachowanie jednorożca. Mała dygresja. Mój ostatni chłopak przed nim myślał, że praca emocjonalna to rodzaj porodu, więc moja poprzeczka była, przyznaję, na podłodze. Przenieśmy się do tego wtorku. Przeglądam telefon podczas lunchu, gdy nagle dzwoni mi wiadomość od mojej przyjaciółki Ani. To tylko link do TikToka z dopiskiem zadzwoń do mnie teraz, pisanym wielkimi literami. Ania nie należy do dramatycznych typów. Kiedyś napisała mi mały problem, gdy jej mieszkanie dosłownie zalewała woda. Klikam w link, a tam jest Darek. W barze Wspomnienia, tym, w którym jego kumple zawsze przesiadują w poniedziałki. Poznałam po neonowym znaku Tyskiego za nim, który miga co 7 sekund. Kiedyś liczyliśmy, czekając na zamówienie. Jest wyraźnie po 6 piwach, z czerwoną twarzą, ramiona zarzucone na jego przyjaciela Ksawerego. Ktoś spoza kamery pyta, no to oceń swoją dziewczynę, stary. I wyraz jego twarzy zmienił się. To nie był jego normalny uśmiech, to był ten dziwny uśmieszek, którego nigdy wcześniej nie widziałam. Jakby zaraz miał wszystkim zdradzić jakiś prywatny żart. Alicja, szczerze, prawdopodobnie najbrzydsza dziewczyna, z jaką kiedykolwiek byłem. Takie 4 na 10 w dobry dzień. Bar wybucha śmiechem, a ktoś krzyczy dzik. Darek tylko się śmieje i kontynuuje. Ale gotuje naprawdę dobre chili con carne i nigdy nie narzeka, kiedy wychodzę z chłopakami, więc trzymam ją przy sobie. Wiesz, niewymagająca. Potem ktoś pyta, czy nie martwi się, że zobaczę ten filmik. Jego odpowiedź? Nie, ona nawet nie wie, co to TikTok. Poza tym i tak myślę o awansie, za duży bagaż. Znacznik czasu pokazywał, że film został opublikowany o 23:43 w poniedziałek wieczorem, kiedy ja byłam w domu, robiąc sobie maseczkę z glinki i pisząc mu dobranoc. Filmik miał 177 tysięcy wyświetleń. Siedziałam w pokoju socjalnym, gapiąc się w telefon. Nie płakałam, nie krzyczałam, po prostu czułam to dziwne, zimne uczucie rozprzestrzeniające się w mojej piersi. 3 lata razem, a to właśnie o mnie myśli. Dzień wcześniej był u mnie. Zjedliśmy razem kolację. Rozmawialiśmy o ewentualnym wspólnym zamieszkaniu, kiedy w sierpniu skończy mi się umowa najmu. Pocałował mnie na pożegnanie i powiedział: kocham cię, mała. Jakby to było nic. A najwyraźniej 12 godzin później byłam brzydką dziewczyną, którą planował rzucić. Odpisałam Ani: padnę po pracy, nikomu nie mów. Potem wyciszyłam wszystkie powiadomienia, włożyłam telefon do torby i jakoś przetrwałam jeszcze 3 wizyty klientek, nie rozpadając się na kawałki. Autopilot jest dziwny. Po pracy nie pojechałam do domu. Poszłam prosto do Biedronki, kupiłam tanią torbę sportową i wypełniłam ją niezbędnymi rzeczami. Szczoteczką do zębów, dezodorantem, ładowarką do telefonu, kilkoma t-shirtami. Wydałam 47 zł i 16 groszy. Paragon z jakiegoś powodu wciąż mam w portfelu. Podjechałam pod blok Ani o 18:13. Siedziałam na parkingu przez 20 minut, gapiąc się w przestrzeń, odtwarzając ten filmik w głowie w kółko. Ciągle myślałam o wszystkich razach, kiedy Darek mówił mi, że pięknie wyglądam. Kiedy wystroiłam się na jego firmową imprezę świąteczną, kiedy byłam chora na grypę zeszłej zimy. 3 tygodnie temu, kiedy byliśmy na plaży, a ja tak bardzo krępowałam się nosić bikini. Wszystko kłamstwa. Albo po prostu rzeczy, które mówi się, gdy jest się z kimś. Ania nie zadawała pytań, kiedy się pojawiłam. Po prostu wskazała na swoją kanapę, nalała 2 kieliszki taniego prosecco, które piłyśmy na studiach i powiedziała, jaki jest plan? Wtedy zdecydowałam, że nie dam mu satysfakcji z rozmowy o zerwaniu. Żadnych łez, żadnego błagania, żadnej dramatycznej konfrontacji, o której będzie mógł później opowiadać swoim kumplom. Po prostu zniknę. Spędziłyśmy tę noc, tworząc listę rzeczy do zrobienia. Zablokować Darka wszędzie, telefon, Instagram, Twitter. Zmienić wszystkie moje hasła. Znał większość z nich. Wziąć wolne w pracy do końca tygodnia. Powiedzieć tylko mojej mamie, gdzie naprawdę jestem. Do północy Darek wysłał 7 SMS-ów. Na początku normalne rzeczy. Hej, co chcesz na kolację? I nadal wpadasz dzisiaj? Rano były już w stylu gdzie jesteś i dlaczego nie odbierasz? Po południu zadzwonił 12 razy. Ani jednej wzmianki o TikToku, ani jednego przepraszam. Nic. Zostałam u Ani w środę i czwartek. Obejrzałyśmy całe Hotel Paradise. Tandetna telewizja jest zaskakująco terapeutyczna, gdy twoje życie się rozpada. Płakałam pod prysznicem, żeby Ania nie słyszała. Zamawiałyśmy za dużo jedzenia z pyszne.pl, bo żadnej z nas nie chciało się gotować. W piątek rano Ania poszła do mojego mieszkania, żeby zabrać więcej moich ubrań. Powiedziała, że Darek najwyraźniej tam był. Puste puszki po energetykach na blacie, jego kurtka rzucona na moją kanapę. Zostawił notatkę przyklejoną do moich drzwi. Zadzwoń, musimy porozmawiać. Wciąż nic o tym, dlaczego musimy porozmawiać. Jakbym miała po prostu nie wiedzieć o filmiku. TikTok w tajemniczy sposób zniknął z jego konta w czwartek wieczorem. Za późno. Już został nagrany i krążył w naszej grupie znajomych. Mój telefon eksplodował od SMS-ów z pytaniami wszystko w porządku? Od ludzi, z którymi nie rozmawiałam od miesięcy. Weekend był mgłą ignorowania połączeń z nieznanych numerów. Darek używał telefonów swoich przyjaciół, gdy zorientował się, że go zablokowałam. I podskakiwania za każdym razem, gdy ktoś pukał do drzwi Ani. Małgosia z mojej starej grupy ze studiów wysłała mi zrzuty ekranu z Instagrama Darka, ckliwe posty o tęsknocie za kimś i największym błędzie w życiu z tekstami smutnych piosenek. Klasyczna kontrola szkód. W niedzielę wieczorem 26 nieodebranych połączeń. W poniedziałek rano 32. W końcu wróciłam do pracy. Moja menedżerka przytuliła mnie, kiedy weszłam. Najwyraźniej filmik trafił też na jej stronę dla ciebie. Powiedziała, żebym wzięła kolejny dzień wolny, jeśli potrzebuję. Odpowiedziałam, że nie. Potrzebowałam normalności, skupienia się na czymś innym niż ten pożar w śmietniku, którym stał się mój związek. Darek pojawił się w salonie podczas mojej przerwy na lunch. Schowałam się w schowku na zapasy, podczas gdy moja koleżanka z pracy powiedziała mu, że mnie nie ma. Słyszałam jego głos, ten znajomy, niski pomruk, który kiedyś kochałam, przez drzwi. Brzmiał na zmęczonego. Dobrze. We wtorek rano, dokładnie tydzień po tym, jak zobaczyłam filmik, liczba nieodebranych połączeń wynosiła 37. Jego ostatni SMS brzmiał po prostu proszę. Musiałam wpaść do mieszkania po pocztę. Miałam paczkę, która wymagała podpisu. Uznałam, że 8 rano będzie bezpieczna, bo Darek zwykle wychodzi do pracy o 7:30. Myliłam się. Otworzyłam drzwi, a on tam siedział. Na mojej wycieraczce, tej, którą mi dał, z napisem Dom jest tam, gdzie łączy się Wi-Fi. Automatycznie podniósł wzrok, kiedy usłyszał moje klucze. Ludzie, ten człowiek był wrakiem. Nieogolony, z ciemnymi kręgami pod oczami, w tej samej koszulce Metalliki, którą miał na swoim story na Instagramie 2 dni temu. Kiedy mnie zobaczył, dosłownie się załamał. Nie w fałszywy, dramatyczny sposób, ale jakby jego ciało fizycznie się poddało. Upadł na kolana, a łzy natychmiast popłynęły mu po twarzy, powtarzając moje imię w kółko. Ja po prostu stałam z kluczami wciąż w dłoni, nie czując nic, a potem wszystko, a potem znowu nic. Alicja, proszę, tak mi przykro, nie wiem, dlaczego to powiedziałem. Byłem pijany, chłopaki mnie naciskali, nigdy tak nie myślałem, proszę, po prostu ze mną porozmawiaj. Przerwałam mu. Widziałam, co naprawdę o mnie myślisz. Nie ma o czym rozmawiać. Obeszłam go, jakby był meblem, wzięłam pocztę, wróciłam do samochodu. Szedł za mną na parking, wciąż płacząc, wciąż błagając. Wsiadłam do samochodu, zamknęłam drzwi, odjechałam do Ani. Zadzwonił jeszcze 5 razy, zanim zdążyłam przejechać przez miasto. I tak dochodzimy do teraz. Minęło dokładnie 8 dni, 4 godziny i 22 minuty, odkąd zobaczyłam ten filmik. Odkąd zdałam sobie sprawę, że osoba, której ufałam najbardziej na świecie, postrzega mnie jako wygodny zapychacz czasu, dopóki nie pojawi się coś lepszego. Nie wiem, co będzie dalej. Część mnie, mała głupia część, tęskni za nim. Tęskni za rutyną, za wiarą, że byłam kochana. Ciągle odtwarzam jego słowa z filmiku. Brzydka, awans, tak swobodne, tak okrutne. 3 lata razem i na tyle zasługuję. Będę informować, kiedy będzie więcej do opowiedzenia. Na razie po prostu biorę to dzień po dniu. Pamiętacie mnie? Tę dziewczynę, której 3-letni chłopak nazwał ją brzydką na TikToku, a potem miał czelność być w szoku, kiedy zniknęła?
Tak, to wciąż ja. Niestety. Przede wszystkim dziękuję za całe wsparcie po moim ostatnim poście. Minęło dokładnie 17 dni, odkąd zobaczyłam ten filmik i 9 dni, odkąd Darek pojawił się, płacząc na moim progu. Powiem wam, że sprawy przybrały dziwny obrót. Po tym, jak zostawiłam Darka na parkingu tamtego ranka, we wtorek o 8:43, zgodnie ze znacznikiem czasu w moim samochodzie, pojechałam prosto do Ani w trybie pełnego zombie. Przez całą drogę mój telefon nie przestawał się świecić od połączeń. Darek najwyraźniej zaczął używać telefonu swojej mamy, żeby do mnie dotrzeć, co jest specjalnym rodzajem desperacji. Kiedy wróciłam do Ani, po prostu usiadłam w jej kuchni, wpatrując się w wyblakły magnes na lodówce z napisem „Żyj, śmiej się, tequila”. Nie mogłam już płakać. To było tak, jakby moje emocje w końcu osiągnęły swój miesięczny limit danych. Ania wróciła do domu ze swojej zmiany około 14 i zastała mnie w dokładnie tej samej pozycji, wciąż w płaszczu. Po prostu westchnęła, podała mi prosecco z lodówki, smak limonkowy, najlepszy, i powiedziała coś, co faktycznie dało mi do myślenia. Zapytała, czy zauważałam u Darka jakieś czerwone flagi przez cały ten czas, ale po prostu je filtrowałam. Na początku broniłam go. Darek i ja mieliśmy dobry związek. Pamiętał o moich urodzinach. Oglądał ze mną Kawaler do wzięcia, chociaż tego nienawidził. Nigdy nie narzekał, kiedy moje włosy zatykały odpływ prysznica. Poprzeczka jest dosłownie w piekle w dzisiejszych czasach, a ja myślałam, że on ją przeskakuje z zapasem. Ale potem Ania zaczęła zadawać konkretne pytania. Czy Darek kiedykolwiek żartował z mojego wyglądu? Cóż, był ten raz, kiedy powiedział, że moje ulubione dżinsy sprawiają, że wyglądam trochę szeroko, ale w uroczy sposób. A kiedy zeszłego lata zrobiłam sobie pasemka, zapytał, czy salon specjalnie zrobił je tak miedziane. I miał ten dziwny zwyczaj wskazywania celebrytek, które uważał za atrakcyjne. Zawsze te super chude, bez makijażu, które w ogóle nie wyglądały jak ja. Czy Darek wspierał moje cele? To znaczy, powiedział, że jest dumny, kiedy dostałam awans w zeszłym roku, ale zasugerował też, że może nie powinnam go przyjmować, bo stres może być zbyt duży. Kiedy mówiłam o ewentualnym powrocie na studia, zawsze zmieniał temat na to, jak drogie by to było. Czy Darek miał równe standardy dla naszego związku? Myśląc o tym, nie bardzo. Gdybym spóźniła się 15 minut na spotkanie z nim, dostałabym serię coraz bardziej zirytowanych SMS-ów, ale on mógł odwołać plany w ostatniej chwili, żeby spotkać się z chłopakami, a ja miałam być z tym w porządku. Zanim skończyłyśmy nasze prosecco, miałam to tonące uczucie w żołądku. Ten TikTok nie był jakimś dziwacznym, nietypowym dla niego zachowaniem. To był po prostu pierwszy raz, kiedy zobaczyłam to, co było tam przez cały czas, bez filtra chęci wierzenia, że jesteśmy idealni. Tej nocy Darek eskalował na nowy poziom. Dokładnie o 21:17 zadzwonił dzwonek do drzwi Ani. Obie zamarłyśmy, jakbyśmy zostały przyłapane na popełnianiu przestępstwa. Przez wizjer Darek trzymający najsmutniej wyglądające kwiaty z supermarketu, jakie kiedykolwiek widziałam. Ania weszła w tryb mamy niedźwiedzicy. Otworzyła drzwi tylko na tyle, żeby zablokować widok do środka i powiedziała mu, że mnie tam nie ma. Słyszałam jego łamiący się głos, gdy błagał ją, żeby pozwoliła mu ze mną porozmawiać przez 5 minut. Mówił, że od dni nie spał, że schudł 3 kilogramy, że zrobi wszystko, żeby to naprawić. Kiedy Ania w końcu skłoniła go do odejścia, znalazła odręcznie napisany list, który wsunął pod drzwi. 8 stron, zapisanych z obu stron. Muszę przyznać, że przeczytałam go dwa razy. Było tam mnóstwo plam po łzach na papierze, obietnic spędzenia reszty życia na wynagradzaniu mi tego, wyjaśnień, jak był pijany, jak przyjaciele go naciskali, jak miał zły dzień w pracy. Klasyczne uniki, bingo. Ale jedna linijka faktycznie do mnie dotarła. Powiedziałem te okropne rzeczy, ponieważ jestem niepewny siebie i boję się, że zdasz sobie sprawę, że jesteś dla mnie za dobra. Przez około 20 minut faktycznie rozważałam zadzwonienie do niego. Tak bardzo mój mózg był zepsuty. Jakby on mnie publicznie upokorzył, a ja czułam się źle z jego powodu. Na szczęście Wi-Fi Ani wybrało właśnie ten moment, żeby się zepsuć. Klasyczna awaria UPC w czwartek wieczorem. Nie mogłyśmy nawet niczego streamować, więc zamiast tego przeglądałyśmy stare zdjęcia na moim telefonie. I wtedy doznałam pierwszego prawdziwego olśnienia. Na dosłownie każdym zdjęciu Darka i mnie, razem z ostatniego roku, ja patrzę na niego z tym wielkim uśmiechem, a on albo patrzy w swój telefon, albo gdzieś w bok, albo robi jakąś głupią minę. Ani jednego, na którym patrzy na mnie tak, jak ja na niego. Jak ja tego nigdy nie zauważyłam. Piątek rano przyniósł nowy rozwój wypadków. Mój brat Michał zadzwonił, żeby mi powiedzieć, że Darek pojawił się w jego mieszkaniu o 7 rano, pytając, czy wie, gdzie jestem. Michał, będąc nadopiekuńczym bratem, powiedział Darkowi, że jeśli przyjdzie jeszcze raz, będą mieli inną rozmowę. Dramatyczne, Ale doceniam ten gest. W tym momencie zaczynałam czuć się osaczona przez wszystkie próby kontaktu ze strony Darka. To nie było romantyczne, to było niekomfortowe, więc zrobiłam coś, czego unikałam. Napisałam SMS-a. Prosty, bezpośredni, bez miejsca na błędną interpretację. Potrzebuję przestrzeni. Proszę, przestań kontaktować się ze mną, moimi przyjaciółmi i rodziną. Odezwę się, kiedy i jeśli będę gotowa do rozmowy. Wysłałam go o 10:22. Natychmiast wyłączyłam telefon na 3 godziny, bo nie mogłam znieść widoku jego odpowiedzi. Kiedy w końcu sprawdziłam, czekało na mnie 5 akapitów. W skrócie, zrozumiał. Uszanuje moje granice. Będzie czekał wiecznie, jeśli będzie trzeba. Zaraz potem przyszły 3 kolejne SMS-y z pytaniem, kiedy wieczność może się skończyć i czy moglibyśmy spotkać się na kawę w przyszłym tygodniu. Tyle z szanowania granic. Weekend był właściwie spokojny. Współlokatorka Ani Małgosia była poza miastem u rodziców, więc miałyśmy mieszkanie dla siebie. Zamówiłyśmy jedzenie, zrobiłyśmy maseczki, obejrzałyśmy wszystkie 3 filmy Magic Mike, dla fabuły oczywiście, i spędziłam pełne 24 godziny bez sprawdzania telefonu. To było jak wynurzenie się na powierzchnię po byciu pod wodą. Jednak w niedzielę wieczorem sprawy przybrały inny obrót. Przeglądałam Instagram przed snem, zły nawyk, wiem, kiedy to zobaczyłam. Darek opublikował filmik, nie byle jaki filmik. Publiczne przeprosiny skierowane do mnie, oznaczył mnie w nim i wszystkim. 4 minuty i 27 sekund, jak siedzi w samochodzie, patrzy prosto w kamerę z zaczerwienionymi oczami i opowiada wszystkim, którzy widzieli ten okropny TikTok, jak mu przykro, jak bardzo żałuje, że zranił najpiękniejszą osobę na zewnątrz i wewnątrz, jaką kiedykolwiek znał, i jak uczy się być lepszym człowiekiem. Komentarze były bałaganem. Niektórzy chwalili go za wzięcie odpowiedzialności, żenada, inni wytykali mu, że robi z mojego upokorzenia sprawę o sobie. Jego kumpel Ksawery skomentował: trzymaj się, brachu, jakby to Darek był ofiarą. Nie mogłam po tym zasnąć. Ciągle myślałam o tym, jak nawet jego przeprosiny były publiczne. Nawet jego rzekome dno był starannie sfilmowany, prawdopodobnie w kilku ujęciach, i opublikowany o optymalnych godzinach zaangażowania, 20 w niedzielę. W poniedziałek rano zdecydowałam, że muszę wrócić do własnego mieszkania. Ania była niesamowita, ale nie mogłam ukrywać się u niej na zawsze. Poza tym jej bojler szwankował przez cały weekend, a zimne prysznice w lutym to nie jest to. Kiedy pakowałam swoją torbę, mój telefon zabrzęczał powiadomieniem z Blika. Darek wysłał mi 300 zł z dopiskiem na kolację rocznicową, której nigdy nie będziemy mieć. Nasza trzecia rocznica byłaby w przyszłym tygodniu. Natychmiast odesłałam pieniądze, a potem zablokowałam go również na Bliku. Droga powrotna do mojego mieszkania była jak pójście na rozmowę o pracę, o której wiedziałam, że ją zawalę. Na każdym czerwonym świetle sprawdzałam lusterko wsteczne, na wpół spodziewając się zobaczyć za sobą samochód Darka. Ale mój budynek był wolny od Darka, kiedy przyjechałam. Moja sąsiadka, pani Rogowska, skinęła mi głową na korytarzu, jakbym nie była nieobecna przez ponad 2 tygodnie. Moje rośliny były martwe. Spoczywaj w pokoju moja rzekomo niemożliwa do zabicia sansewieria. Powietrze pachniało stęchlizną i lekko indyjskim jedzeniem na wynos, o którym zapomniałam w lodówce. Czułam się dziwnie i znajomo jednocześnie, jak zakładanie jeansów, które już nie do końca pasują. A potem je zobaczyłam. Karteczki samoprzylepne. Wszędzie, na lustrze w łazience, tęsknię za twoim uśmiechem. Na mojej lodówce. Pamiętasz nasz pierwszy raz tutaj? Na moim telewizorze. Nasz wieczór z Netflixem tęskni za tobą. Na moim stoliku nocnym nie mogę bez ciebie spać. Stałam w szoku, powoli uświadamiając sobie, co się stało. Darek wciąż miał zapasowy klucz, który dałam mu w zeszłym roku. Był w moim mieszkaniu, kiedy mnie nie było. Moja skóra natychmiast zaczęła mnie swędzieć. Sprawdziłam wszystkie szafy pod łóżkiem, za zasłoną prysznicową, na wpół przekonana, że może gdzieś się ukrywa. Nie było go, ale naruszenie mojej przestrzeni było równie przerażające. Natychmiast zadzwoniłam do właściciela mieszkania i wyjaśniłam sytuację. Zgodził się wymienić zamki następnego ranka. Potem systematycznie przeszłam przez moje mieszkanie, zrywając każdą pojedynczą karteczkę i drąc je na drobne kawałki. Drobnostkowe? Może. Satysfakcjonujące? Absolutnie. Tej nocy, mojej pierwszej z powrotem we własnym łóżku, było dziwnie. Ciągle budziłam się, spodziewając się poczuć ciężar Darka na materacu. Mój mózg nie nadążał za rzeczywistością, że to już koniec. We wtorek rano robiłam kawę, kiedy ktoś zapukał do moich drzwi. Serce mi zamarło na sekundę, zanim przypomniałam sobie, że klucz Darka już nie działa. To nie był Darek, to był Ksawery. Ksawery, który był w tym filmiku na TikToku, śmiejąc się, gdy Darek nazywał mnie brzydką. Ksawery, z którym przyjaźniłam się, zanim jeszcze poznałam Darka. Ksawery, który najwyraźniej przyszedł jako ambasador Darka. Wyglądał nieswojo, przestępując z nogi na nogę na korytarzu. Zaczął od small O pogodzie. Poważnie. Zanim w końcu przeszedł do rzeczy, Darek jest w bardzo złym stanie i chciałby tylko 5 minut, żeby się wytłumaczyć. Zapytałam Ksawerego, czy pamięta, jak śmiał się w tym filmiku. Miał na tyle przyzwoitości, żeby spuścić wzrok. Powiedział, że był pijany i po prostu zgrywał się z resztą. A potem uraczył mnie tym klejnotem. On tego nie miał na myśli, Alicja. Wiesz, jak faceci gadają, kiedy są razem. Nie chcę być z kimś, kto tak mówi o mnie ze swoimi przyjaciółmi, pijany czy trzeźwy. Nie chcę zastanawiać się, co o mnie mówi, kiedy mnie nie ma. Nie chcę być z kimś, kto potrzebuje publicznego załamania i interwencji przyjaciela, żeby zdać sobie sprawę, że mnie ceni. Podziękowałam Ksaweremu za przyjście, powiedziałam mu, że mam nadzieję, że Darek wkrótce poczuje się lepiej i zamknęłam drzwi. Zeszłej nocy przeszłam przez swój telefon i przestałam obserwować Darka na każdej platformie, na której wciąż byliśmy połączeni. Zdjęłam nasze zdjęcia ze ścian mojego mieszkania, spakowałam bluzę, którą zawsze u mnie zostawiał, i kontroler do konsoli, którego używał, kiedy przychodził. Włożyłam je do pudełka w szafie. Nie gotowa, żeby je zwrócić, ale nie chcąc ich też widzieć. Potem zamówiłam sobie kolację z tego miejsca, na które Darek zawsze narzekał, że jest za ostre, a które ja potajemnie uwielbiałam. Zjadłam ją, oglądając The Last of Us, którego Darek nie chciał oglądać, bo nie lubi seriali o zombie. Użyłam fantazyjnej kuli do kąpieli, którą mama dała mi na Boże Narodzenie, a którą oszczędzałam na specjalną okazję. Około północy mój telefon zaświecił się SMS-em z numeru, którego nie rozpoznałam. To Darek, proszę, nie blokuj tego numeru. Muszę tylko wiedzieć jedną rzecz. Czy te 3 lata cokolwiek dla ciebie znaczyły? Bo dla mnie były wszystkim. Wpatrywałam się w te słowa przez długi czas. 3 lata. 3 lata wewnętrznych żartów, świątecznych obiadów i leniwych niedzielnych poranków. 3 lata budowania życia, które myślałam, że będziemy dzielić na zawsze. A także 3 lata małych krytyk przebranych za żarty. 3 lata chodzenia na paluszkach wokół jego nastrojów. 3 lata robienia się mniejszą, żeby on czuł się komfortowo. Nie odpisałam. Po prostu dodałam numer do mojej listy zablokowanych i wyłączyłam telefon. Dziś rano obudziłam się i zrobiłam coś, czego nie robiłam od 2,5 tygodnia. Zrobiłam plan dla siebie. Nie jako reakcję na Darka, nie jako strategię ukrywania się. Po prostu normalny dzień dla siebie. Ale kiedy wychodziłam po kawę, zobaczyłam coś, co zmroziło mi krew w żyłach. Zdjęcie profilowe Darka na Instagramie zmieniło się na nasze zdjęcie z zeszłego lata, ze ślubu jego kuzyna. Moja głowa na jego ramieniu, oboje uśmiechnięci. To nie powinno mieć znaczenia, to nie powinno mnie w ogóle ruszać, ale ruszyło. Będę informować, kiedy będzie więcej do opowiedzenia. Na razie biorę to dzień po dniu i pamiętam, co zawsze mówiła moja babcia. Czasami śmieci same się wynoszą. Nie planowałam tak szybko aktualizować, ale ostatni tydzień był intensywny i muszę to przetworzyć. Minęły dokładnie 32 dni, odkąd zobaczyłam ten filmik. Miesiąc odbudowywania mojego życia bez kogoś, kogo uważałam za swoją przyszłość. I szczerze, niektóre dni są lepsze niż inne. Najdziwniejsza rzecz wydarzyła się w zeszłą sobotę. Byłam w moim sklepie wsparcia emocjonalnego. Nie oceniajcie, kupując nową pościel, bo w końcu zdecydowałam się pozbyć tej szarej, o której Darek zawsze mówił, że podkreśla błękit jego oczu. Mdłości. Wahałam się między szałwiową zielenią a terakotą, kiedy zauważyłam kobietę wpatrującą się we mnie z końca alejki. Na początku pomyślałam, że może mam coś na twarzy albo papier toaletowy przyklejony do buta. To nie byłby pierwszy raz. Ale potem podeszła, wyglądając na bardzo nieswojo, i zapytała, czy jestem tą dziewczyną z TikToka Darka. Mój żołądek natychmiast się zacisnął. Jedno to być upokorzonym online, co innego być rozpoznawanym przez obcych w sklepie w przypadkową sobotę, bez makijażu i we wczorajszym niechlujnym koku. Zanim zdążyłam odpowiedzieć, rzuciła się w te niezręczne przeprosiny, mówiąc, że była jedną z osób, które skomentowały coś niemiłego pod oryginalnym filmikiem, ale poczuła się okropnie po zobaczeniu publicznych przeprosin Darka i zdała sobie sprawę, jak zły jest cyberprzemoc. To jej dokładne słowa. Po prostu stałam tam, ściskając moją pościel w kolorze terakoty. Decyzja podjęta przez panikę. Najwyraźniej podczas gdy nieznajoma miała swój moment rozwoju postaci w dziale z artykułami domowymi, ja, kiedy w końcu przestała mówić, zdołałam powiedzieć dzięki, w porządku, miła rozmowa i szybko poszłam do kasy.
Siedziałam potem w samochodzie przez 20 minut z klimatyzacją na maksa, chociaż na zewnątrz było tylko 15 stopni. Wtedy do mnie dotarło. Dla niektórych ludzi nie jestem już Alicją. Jestem tą dziewczyną z TikToka. Moje upokorzenie stało się moim identyfikatorem i ta świadomość rozgniewała mnie w sposób, jakiego nie czułam wcześniej. Nie smutna jak przez tygodnie. Zła, czysta, energetyzująca złość. W niedzielę rano obudziłam się o 6:13. Nie mogłam spać. Zrobiłam listę w aplikacji notatek: obciąć włosy. Zawsze chciałam spróbować boba, ale Darek lubił długie. Zapisać się na te zajęcia z kickboxingu, o których ciągle mówi Ania. W końcu złożyć wniosek o ten certyfikat, który odkładam. Przearanżować sypialnię. Koniec z męskim, przyjaznym schematem kolorów. Pobrać aplikację randkową. Do 11 rano odhaczyłam już numer 1. Weszłam do salonu fryzjerskiego bez umówionej wizyty, żyjąc niebezpiecznie lol, i ścięłam 17 cm włosów. Stylistka ciągle pytała, czy jestem pewna, czy nie potrzebuję więcej czasu do namysłu, czy ktoś mnie do tego namówił. Powiedziałam jej, nie, po prostu potrzebuję zmiany. Nie musiała wiedzieć, że w myślach nazywałam każde cięcie nożyczek imieniem czegoś, co Darek mi powiedział przez lata. Wyglądałabyś lepiej z bardziej zdefiniowanymi brwiami. Ciach. Żaden facet nie chce dziewczyny, która je więcej od niego. Ciach. Twój śmiech jest czasami trochę głośny. Ciach. Kiedy obróciła mnie, żebym zobaczyła końcowy rezultat, ledwo się rozpoznałam. W dobrym tego słowa znaczeniu. Moja szyja wydawała się lżejsza, moja głowa lżejsza, do diabła, cała ja czułam się lżejsza. Opublikowałam selfie na Instagramie, kiedy wróciłam do domu. Tylko ja, z nowymi włosami, w słońcu wpadającym przez okno kuchenne i podpisem Nowy miesiąc, nowa ja. W ciągu godziny miało 87 polubień, w tym od Ksawerego i dwóch innych przyjaciół Darka. Drobna satysfakcja może, ale biorę małe zwycięstwa. Poniedziałek przyniósł punkt numer 2 z mojej listy. Zaciągnęłam się do studia kickboxingu o nieludzkiej godzinie, przekonana, że zrobię z siebie idiotkę. Instruktorka Małgorzata, przypadkowo o tym samym imieniu co współlokatorka Ani, narzuciła takie tempo, że nie miałam czasu czuć się skrępowana. Pod koniec byłam cała mokra od potu, a moje ramiona były jak rozgotowane spaghetti, ale czułam się też dziwnie silna. Sprawdziłam telefon po zajęciach i znalazłam 3 nieodebrane połączenia z nieznanych numerów. Nowa taktyka Darka z telefonem na kartę i jeden SMS od Ksawerego z pytaniem, czy moglibyśmy kiedyś porozmawiać. Zostawiłam go na nieodczytane. Jeszcze nie byłam gotowa na tę rozmowę. We wtorek w końcu zajęłam się punktem numer 3 i złożyłam wniosek o ten certyfikat z marketingu cyfrowego, który rozważałam od wieków. Darek zawsze mówił, że to strata pieniędzy, skoro już mam stabilną pracę. Zajęło mi 43 minuty, żeby wypełnić wniosek, kolejne 20, żeby napisać krótki list motywacyjny i około 3 sekund, żeby kliknąć wyślij, zanim zdążyłam to przemyśleć. Miałam mini atak paniki zaraz potem, zastanawiając się, czy nie popełniam ogromnego błędu. Zadzwoniłam do mamy, która uspokoiła mnie w swój zwykły sposób. Pół zachęty, pół nie rozumiem, dlaczego komplikujesz sobie życie, ale i tak cię wspieram. Środa była dniem, w którym sprawy stały się intensywne. Byłam w sklepie spożywczym, kiedy mój telefon zaczął eksplodować od SMS-ów od Ani. Zadzwoń do mnie teraz. Darek jest na żywo na Instagramie, mówi o tobie, jest źle. Porzuciłam wózek na środku alejki z płatkami śniadaniowymi, przepraszam niedopłaconych pracowników sklepu i pobiegłam do samochodu, żeby obejrzeć tę katastrofę. I rzeczywiście był tam Darek, wyraźnie pijany o 14 w środę, z czerwoną twarzą i bełkocząc, mówiąc prosto do kamery o tym, jak stracił miłość swojego życia. Komentarze napływały szybko. Głównie ludzie mówili mu, żeby szukał pomocy albo wyłączył transmisję, ale on po prostu kontynuował, czytając niektóre komentarze na głos i ignorując inne. A potem powiedział coś, co zmroziło mi krew w żyłach. Wiem, że to oglądasz, Alicja. Przyjeżdżam dzisiaj wieczorem. Musimy to wyjaśnić. Nie przyjmuję już odmowy. Natychmiast zadzwoniłam do Ani w pełnej panice. Zaoferowała, że przyjedzie i zostanie ze mną, ale ostatecznie zadzwoniłam do mojego brata, Michała. Jest bliżej mojego mieszkania i szczerze mówiąc jest bardziej onieśmielający, gdyby Darek faktycznie się pojawił. Michał przyjechał o 17:30 ze swoją dziewczyną, Tatianą, i wystarczającą ilością rzeczy na nocleg na tydzień. Powiedział mi, żebym się nie kłóciła, zostają, dopóki ten gość nie zrozumie wiadomości. Rozgościł się na mojej kanapie, podłączył swoje Nintendo Switch do telewizora i zaczął zachowywać się, jakby to wszystko było całkowicie normalne. Do 20 prawie przekonałam samą siebie, że groźba Darka to tylko pijackie gadanie. Do 1:47 zaczynałam się relaksować. Zadzwonił dzwonek do drzwi. Michał odpowiedział, podczas gdy Tatiana i ja stałyśmy z tyłu. Słyszałam bełkotliwy i emocjonalny głos Darka, domagającego się, żeby mnie zobaczyć. Odpowiedzi Michała były ciche i spokojne. Nie mogłam zrozumieć słów, ale ton był jasny. Po około 5 minutach usłyszałam, jak zamykają się drzwi. Michał wrócił, wyglądając na zirytowanego, ale spokojnego. Powiedział, że Darek w końcu odszedł, po tym jak Michał przekonał go, że to nie jest dobry moment, niedopowiedzenie roku. Wspomniał też, że Darek wyglądał niechlujnie i pachniał, jakby wykąpał się w whisky. Spałam tej nocy okropnie, podskakując na każdy dźwięk z zewnątrz, ciągle myśląc o tym, jak inaczej było zaledwie 5 tygodni temu, kiedy wciąż wierzyłam, że Darek jest tym jedynym, kiedy wciąż myślałam, że go znam. W czwartek rano obudziłam się na SMS-a z numeru, którego nie rozpoznałam. Tu mama Darka. Martwię się o niego i nie wiem, co robić. Nie je, ledwo śpi, wczoraj stracił pracę za przyjście pijanym. Wiem, że nic mu nie jesteś winna, ale proszę, zadzwoń do mnie, porozmawiajmy. O manipulacji emocjonalnej. Zawsze tak robiła, traktowała Darka, jakby nie potrafił radzić sobie z konsekwencjami, wkraczając, żeby wszystko naprawić. Jedna z wielu czerwonych flag, które zignorowałam. Pokazałam SMS-a Michałowi, który poradził mi go zignorować, ale coś w tym nie dawało mi spokoju przez cały dzień. Nie poczucie winy, ale dręczące uczucie, że ta sytuacja wymyka się spod kontroli w sposób, którego nie zamierzałam. Około 15 zdecydowałam się jej odpisać. Przykro mi, że Darek ma problemy, ale nie jestem odpowiedzialna za jego wybory ani za jego leczenie. Proszę, zachęć go do skorzystania z profesjonalnej pomocy. Odpowiedziała natychmiast, popełnił błąd, każdy zasługuje na przebaczenie. Nie odpisałam. Niektóre błędy na zawsze zmieniają sposób, w jaki postrzegasz daną osobę. Tego wieczoru wydarzyło się coś nieoczekiwanego. Przeglądałam TikToka, masochistka, wiem, kiedy zobaczyłam filmik od kogoś, kogo nie obserwowałam. To był jeden z tych storytime TikToków, a podpis sprawił, że serce mi zamarło. Kiedy twój przyjaciel upokarza swoją dziewczynę na TikToku, a ty w końcu wytykasz mu bycie toksycznym. To był Franek, jeden z wieloletnich przyjaciół Darka, facet, który dosłownie śmiał się razem z nim na oryginalnym filmiku. Franek wyjaśnił, jak przez lata był współwinny toksycznego zachowania Darka, nie tylko wobec mnie, ale także wobec poprzednich dziewczyn. Jak grupa przyjaciół miała wzorzec zachęcania Darka do najgorszych impulsów. Jak incydent z TikTokiem był dla niego osobiście dzwonkiem alarmowym. Zakończył słowami: Alicja, jeśli to widzisz, przepraszam, wszyscy cię zawiedliśmy, a ty, Darek stary, szukaj pomocy. Tu nie chodzi o odzyskanie jej, chodzi o stanie się kimś, kto nigdy by jej nie skrzywdził. Obejrzałam to 7 razy. Wysłałam to Ani, która odpowiedziała o rany i nic więcej. Dopiero 10 minut później Franek napisał do mnie na Instagramie. Hej, mam nadzieję, że to nie pogorszyło sprawy, po prostu nie mogłem już milczeć. Bez presji na odpowiedź. Siedziałam z tym przez chwilę. Doceniłam, że nie oczekiwał odpowiedzi. W końcu odpisałam: dzięki za zabranie głosu, lepiej późno niż wcale. Skończyło się na zaskakująco szczerej rozmowie. Powiedział mi, że Darek od mojego odejścia staczał się po równi pochyłej, pił codziennie, wdawał się w bójki, alienował przyjaciół. Powiedział, że grupa przyjaciół była podzielona między tych, którzy go usprawiedliwiali, a tych, którzy próbowali mu pomóc. Franek potwierdził też coś, co podejrzewałam. To nie był pierwszy raz, kiedy Darek mówił o mnie w ten sposób. Po prostu pierwszy raz zostało to nagrane. To uderzyło inaczej, wiedząc, że to nie był jednorazowy błąd pijaka, ale wzorzec, prawdziwe odzwierciedlenie tego, jak mnie postrzegał, kiedy mnie nie było. Piątek, wczoraj, minął dokładnie miesiąc, odkąd odeszłam. Postanowiłam uczcić mój dzień niepodległości, zajmując się ostatnim punktem z mojej listy. Pobraniem aplikacji randkowej. Nie dlatego, że jestem gotowa na randki, Boże broń, ale dlatego, że chciałam sobie przypomnieć, że Darek nie jest jedyną opcją we wszechświecie, że istnieje cały świat ludzi, którzy mogą mnie docenić, nie niszcząc mnie potajemnie. Tworzenie profilu było dziwnie wrażliwym doświadczeniem. Wybieranie zdjęć, na których faktycznie podobało mi się, jak wyglądam. Pisanie bio, które było autentycznie moje, a nie wyselekcjonowane, żeby spodobać się preferencjom jednej konkretnej osoby. Jak rozciąganie mięśni, o których zapomniałam, że je mam. Właśnie skończyłam tworzyć profil, kiedy zadzwonił mój telefon. Kolejny nieznany numer. Prawie go odrzuciłam, automatycznie zakładając, że to Darek z kolejnym telefonem na kartę. Ale coś kazało mi odebrać. To nie był Darek, to był jego przyjaciel, Ksawery. Ksawery brzmiał dziwnie, nerwowo. Mówił za szybko. Powiedział, że musi mi powiedzieć coś ważnego.
Coś o oryginalnym TikToku, co może zmienić sposób, w jaki postrzegam wszystko. Prawie się rozłączyłam, prawie powiedziałam mu, że mam dość tego wszystkiego. Dość Darka, dość jego przyjaciół i ich dram. Ale potem Ksawery powiedział: ten TikTok nie był spontaniczny, Alicja. Darek go zaplanował i mogę to udowodnić. Widzę się z Ksawerym dzisiaj o 14 w Starbucksie. Michał nalegał, żeby ze mną pójść i usiąść przy pobliskim stoliku na wszelki wypadek. Nie mam pojęcia, co Ksawery chce mi powiedzieć. Będę informować po spotkaniu. Mój żołądek jest w supełkach, a już 4 razy zmieniałam strój. Życzcie mi szczęścia chyba. Edycja. Zaraz wychodzę do Starbucksa. Dzięki za wszystkie wspierające komentarze. Odpowiadając na najczęstsze pytania. Nie, nie odblokowałam Darka i nie planuję. Tak, zabieram gaz pieprzowy. Dzięki za troskę, lol. I nie, nie chcę Darka z powrotem. Chcę tylko zrozumieć, co się do diabła stało. Ostatnia aktualizacja. Przepisywałam ten post już 4 razy, bo wciąż nie mogę uwierzyć we wszystko, co się stało. Po pierwsze, dziękuję wszystkim, którzy wysłali wspierające wiadomości po moim ostatnim trzymającym w napięciu wpisie. Przepraszam, że was tak zostawiłam, ale naprawdę potrzebowałam czasu, żeby przetworzyć to, co pokazał mi Ksawery. Wróćmy do soboty, godzina 14:03. Weszłam do Starbucksa z żołądkiem w supełkach. Zauważyłam Ksawerego w rogu, nerwowo drącego serwetkę. Michał zajął swoje miejsce przy stoliku blisko drzwi, wyglądając bardzo oczywiście, mimo przebrania w okulary przeciwsłoneczne noszone w pomieszczeniu. Ksawery wyglądał nieciekawie. Nie na poziomie katastrofy Darka, ale zdecydowanie zestresowany. Ciemne kręgi pod oczami, nieumyte włosy, ta sama koszulka, którą widziałam na nim co najmniej 3 razy ostatnio na Instagramie. Pierwsze 5 minut było boleśnie niezręczne. Przepraszał na 17 różnych sposobów za swoją rolę w sytuacji z TikTokiem. Ja tylko popijałam swoje latte i czekałam, aż przejdzie do rzeczy. W końcu wyciągnął telefon. Zanim ci to pokażę, musisz wiedzieć, że znalazłem to dopiero wczoraj. Przeglądałem stare czaty grupowe, próbując znaleźć pizzerię, z której kiedyś zamawialiśmy, i zobaczyłem ten wątek, który Darek zaczął miesiąc przed tobą. Przesunął telefon przez stół. Był otwarty na grupowy czat na WhatsAppie zatytułowany Wojownicy Weekendu. Byłam tam ja z Darkiem, Ksawerym, Frankiem i dwoma innymi facetami. Wiadomości były sprzed 5 tygodni przed incydentem z TikTokiem. Darek: potrzebuję waszej pomocy w czymś, chłopaki. Franek: co jest? Darek: próbuję wymyślić, jak zerwać z A. Ksawery: serio? Myślałem, że szukacie razem mieszkania. Darek: tak, i to jest problem. Robi się za poważnie, a do tego poznałem kogoś na siłowni. Poczułam, jak robi mi się gorąco, gdy przewijałam. Darek wyjaśniał, że rozmawiał, jego słowa, z dziewczyną o imieniu Adrianna od prawie 3 miesięcy, ale martwił się, jak zareaguje na zerwanie, skoro dzieliliśmy tylu przyjaciół i ona potrafi być emocjonalna. Przepraszam bardzo. Czytając dalej, było coraz gorzej. Darek dosłownie prosił swoich przyjaciół o radę, jak sprawić, żebym to ja z nim zerwała, żeby on mógł wyjść na tego dobrego. Ich sugestie wahały się od stopniowego stawania się bardziej zdystansowanym po wszczynanie kłótni o byle co. A to właśnie sprawiło, że prawie upuściłam telefon. Po prostu zachowuj się okropnie w mediach społecznościowych, żeby zobaczyła i cię rzuciła. Ostatnia wiadomość w wątku była od Darka. TikTok może być dobrym ruchem i tak go nigdy nie sprawdza. Podniosłam wzrok na Ksawerego, który nie mógł spojrzeć mi w oczy. Dlaczego mi to teraz pokazujesz? Zapytałam. Wyjaśnił, że po naszej ostatniej rozmowie czuł się coraz bardziej winny swojej roli i wszystkiego, co się stało. Zakładał, że TikTok to tylko pijacka głupota, a nie wyrachowany ruch. Nie wiedział o Adrianie, dopóki nie znalazł tych wiadomości. Darek kłamie wszystkim, powiedział Ksawery. Opowiada nam, jak ma złamane serce, jak popełnił największy błąd w życiu. Tymczasem wciąż pisze z Adrianą. Widziałem ich razem wczoraj w popularnym kebabie. To było jak ostatni element układanki wskakujący na swoje miejsce. TikTok nie był pijackim błędem. To był celowy plan, który spalił na panewce, kiedy zniknęłam, zamiast go skonfrontować. Siedziałam tam przez chwilę, próbując przetrawić fakt, że Darek nie tylko celowo mnie upokorzył online, ale zrobił to, żeby uciec z naszego związku i być z kimś innym. A teraz odgrywał rolę zdruzgotanego chłopaka, żeby zachować twarz przed wszystkimi. Podziękowałam Ksaweremu za pokazanie mi prawdy, a potem wyszłam ze Starbucksa z Michałem idącym za mną i zadającym 70 pytań, na które nie byłam gotowa odpowiedzieć. Tej nocy, po 37 dniach milczenia, podjęłam decyzję. Zamierzałam porozmawiać z Darkiem na moich warunkach. Nie po to, żeby do siebie wrócić. Ten statek już dawno zatonął. Uderzył w górę lodową i spoczął na dnie. Ale po to, żeby dać mu znać, że wiem wszystko. W niedzielę rano, dokładnie o 10, Napisałam do Darka z mojego prawdziwego numeru. Musimy porozmawiać. Dzisiaj o 14 kawiarnia na Głównej. Nie spóźnij się. Odpowiedział w ciągu 12 sekund. Będę. Dziękuję, Alicja. Kocham cię. Spoiler, wcale mnie nie kocha. Spędziłam następne 3 godziny, wahając się między absolutną pewnością a kompletną paniką. Zmieniłam strój cztery razy. Ćwiczyłam to, co chciałam powiedzieć w lustrze, jakbym przygotowywała się do rozmowy o pracę. Zadzwoniłam do Ani dwa razy, żeby mnie uspokoiła. Przybyłam do kawiarni 20 minut wcześniej, żeby zabezpieczyć stolik w rogu, plecami do ściany, taktyczne pozycjonowanie. Zamówiłam chai latte, którego nie miałam zamiaru pić. Darek wszedł o 13:58, rozglądając się po kawiarni, aż mnie zauważył. Wyglądał lepiej, niż się spodziewałam. Wziął prysznic, ogolił się, miał na sobie niebieską koszulę, którą mu dałam. Przez ułamek sekundy moje serce zrobiło ten znajomy fikołek, który zawsze robiło, kiedy go widziałam. A potem przypomniałam sobie wiadomości na WhatsAppie. Sięgnął po uścisk, którego uniknęłam, wskazując na krzesło naprzeciwko mnie. Jego twarz opadła, ale usiadł. Natychmiast zaczął wygłaszać coś, co brzmiało jak wyreżyserowana przemowa. O tym, jak mu przykro, jak bardzo za mną tęsknił, jak ostatni miesiąc był najgorszym w jego życiu. Pozwoliłam mu mówić przez dokładnie 2 minuty. Potem położyłam telefon ekranem do góry między nami, otwarty na zrzuty ekranu, które wysłał mi Ksawery. Więc kim jest Adriana? Zapytałam. Wyraz jego twarzy, ludzie, to było jak oglądanie kogoś porażonego paralizatorem. Jego usta otwierały się i zamykały jak u ryby, łapiąc powietrze. To Ksawery nie powinien. Po prostu powiedz mi prawdę, Darek, chociaż raz. Następne 20 minut było pouczające. Kiedy zdał sobie sprawę, że został złapany, przeprosiny się skończyły, a zaczęły się wymówki. Adrianna była na początku tylko przyjaciółką. Jasne, był zdezorientowany co do naszego związku od miesięcy. Myślał, że 3 lata to za długo, żeby być z jedną osobą w wieku dwudziestu kilku lat. TikTok był głupi, ale nigdy nie myślał, że to zobaczę. Spanikował, kiedy zniknęłaś. Przyznał, że zdał sobie sprawę, że popełnił ogromny błąd. Adrianna nie była warta utraty ciebie. Wtedy do mnie dotarło. Nie był zdruzgotany, że mnie zranił. Był zdruzgotany, że wygląda jak ten zły, że stracił kontrolę nad narracją, że wszyscy wiedzą, co zrobił. Wypiłam łyk mojej zimnej kai i powiedziałam słowa, które ćwiczyłam przez cały ranek. Nie jestem tu, żeby do ciebie wracać, Darek. Jestem tu, żeby ci powiedzieć, że wiem wszystko i że to koniec. Nie kontaktuj się ze mną, moimi przyjaciółmi ani rodziną, koniec z nami. Jego oczy napełniły się łzami, o których jestem teraz w 99% pewna, że były na pokaz. Ale ja cię kocham, powiedział. Możemy to naprawić, zrobię wszystko. Gdybyś mnie kochał, nie spędziłbyś 3 miesięcy planując, jak mnie upokorzyć, żebyś mógł być z kimś innym. Wstałam, zbierając torebkę i kurtkę. Wtedy zagrał swoją ostatnią kartą, której się nie spodziewałam. Zerwałam umowę najmu mieszkania. Wypalił. Mieszkam z mamą. Myślałem, że w przyszłym miesiącu zamieszkamy razem, tak jak planowaliśmy. Przez krótką, szaloną chwilę poczułam się winna. Jakbym to ja niszczyła mu życie. A potem przypomniałam sobie zimną kalkulację tych wiadomości, planujących, jak złamać mi serce w najbardziej publiczny możliwy sposób. Powinieneś zadzwonić do Adrianny, powiedziałam. Jestem pewna, że ma miejsce u siebie. A potem wyszłam. Żadnego dramatycznego wyjścia, żadnej sceny, po prostu koniec. Wysłał mi 17 SMS-ów w ciągu następnych 2 godzin, przechodząc od przepraszającego do wściekłego, do zdesperowanego i z powrotem. Nie odpowiedziałam na żaden z nich. Po prostu zrobiłam zrzuty ekranu i wysłałam je Ani z podpisem tupet trwa. Około południa mój telefon zaświecił się SMS-em z nieznanego numeru. Moja pierwsza myśl, znowu to samo, ale to nie był Darek, to była Adrianna. Cześć Alicja, nie znasz mnie, ale myślę, że musimy porozmawiać. Darek opowiada mi jedną historię, a tobie najwyraźniej inną. Spotkałyśmy się na kawę tego popołudnia. Wypiłam w tym tygodniu tyle kofeiny, że mogłabym zasilić małe miasto. Okazuje się, że Adrianna nie miała pojęcia, że Darek ma dziewczynę. Aż do 2 tygodni temu, kiedy zobaczyła jego publiczne przeprosiny na TikToku. Powiedział jej, że jest singlem od miesięcy i ma do czynienia z szaloną byłą, która nie może odpuścić. Brzmi znajomo? Najbardziej szalona część? Ona jest naprawdę miła. Skończyło się na tym, że rozmawiałyśmy przez 3 godziny, porównując notatki na temat kłamstw Darka. Pokazała mi SMS-y, w których mówił jej, że ją kocha. Tego samego dnia, w którym zostawiał mi szlochające wiadomości głosowe na telefonie. Pod koniec naszej rozmowy obserwowałyśmy się nawzajem na Instagramie i miałyśmy wstępne plany, żeby sprawdzić nowy winiarnię, która otwiera się w przyszłym miesiącu. Problemy z zaufaniem i solidarność, jak sądzę. Tej nocy w końcu zrobiłam coś, co odkładałam. Odblokowałam Darka na Instagramie, tylko tymczasowo, i weszłam na jego profil. Jego story sprzed 3 godzin było czarnym ekranem z piosenką Glimpse of As Yoji w tle. Hymn smutnych chłopców, tak w jego stylu. A tekst: czasami nie wiesz, co masz, dopóki tego nie stracisz. Jego zdjęcie profilowe wciąż było nasze z zeszłego lata. Jego ostatni post to zdjęcie z naszej drugiej rocznicy z podpisem: oddałbym wszystko, żeby cofnąć czas. Tymczasem Adriana wysłała mi zrzuty ekranu, jak pisał do niej tego samego dnia, pytając, czy chce się spotkać. Nigdy w życiu nie czułam się bardziej pewna swojej decyzji. Wczoraj minęło dokładnie 40 dni, odkąd odkryłam TikToka. 6 tygodni bólu, złości, dezorientacji i wreszcie jasności. Oficjalnie zablokowałam Darka na każdej platformie, zmieniłam numer dziś rano. Powiedziałam właścicielowi, że pod żadnym pozorem nie powinien być wpuszczany do budynku. A potem zrobiłam coś tylko dla siebie. Pamiętacie ten certyfikat z marketingu cyfrowego, o który się ubiegałam? Dostałam się. Zajęcia zaczynają się w przyszłym miesiącu. Zapłaciłam zaliczkę pieniędzmi, które oszczędzałam na mieszkanie, które mieliśmy z Darkiem dzielić. Zeszłej nocy Ania, Michał i kilku innych przyjaciół wpadło na spontaniczną imprezę pożegnalną dla Darka. Zamówiliśmy pizzę, piliśmy tanie wino i na zmianę czytaliśmy coraz bardziej desperackie SMS-y, które wysyłał przez ostatnie tygodnie. Toksyczne, wiem, ale też dziwnie oczyszczające. W pewnym momencie Michał zapytał, czy jestem smutna z powodu zmarnowania 3 lat z Darkiem. A prawda jest taka, że nie jestem. Te lata nie były stratą, były lekcją. O czerwonych flagach, których nigdy więcej nie zignoruję. O mojej własnej odporności. O rodzaju związku, na jaki faktycznie zasługuję. Dziś rano obudziłam się na powiadomienie, że Darek oznaczył mnie w nowym poście na Instagramie. Mój palec zawisł nad przyciskiem zobacz przez około 3 sekundy, zanim zdałam sobie sprawę, że nie obchodzi mnie, co tam jest napisane. Jego słowa nie mają już nade mną władzy. Zamiast tego usunęłam powiadomienie, zrobiłam kawę i usiadłam na balkonie, obserwując wschód słońca. Więc chyba to jest oficjalny koniec tej sagi. Edycja. Ludzie pytają, czy martwię się, że Darek zobaczy ten post. Szczerze, część mnie ma nadzieję, że tak. Niech przeczyta, jak doszczętnie zawiódł w kontrolowaniu tej narracji. Niech zobaczy, że jego brzydka była kwitnie bez niego. A do wszystkich innych dziewczyn, które mają do czynienia z własnymi Darkami, zasługujecie na więcej. Na o wiele więcej. Zaufajcie mi.